No to otwieramy paczki za 25 tysięcy, jest ich 10. Zobaczymy, co trafimy. Czy będzie to coś wartego, czy reszta będzie do kupy. W pierwszej paczce lam. Nie tak źle. No to ciach. Ten też się sprzeda i resztę sprzedaj. Druga paczuszka. A w niej na święta dostanę Garaja. Ajajajajaj. No może trzecia paczuszka będzie dobra. Tu, du, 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 du. I... Puh. Elizeo. Boże. Czy ty to widzisz? Diara. On jeszcze żyje? Dobra. Kolejna paczka. A teraz skipnę. 3, 2, 1. Ciach. Ochoa. Lennon. I Schmelzer. Reszta poszło won. Piąta paczuszka, połowa za nami i... Ech. O, ten może się sprzedać po prostu z szybkości. Dzięki szybkości, nie? <laughs> Dobra. Szósta paczka, a w niej oby coś dobrego, proszę. Mascherano. No, niech będzie. O, Braniak. Nie wiem, ile chodzi, ale niech będzie Mascherano. Dobra, siódma paczka. Szczęśliwa liczba podobno. Czy będzie szczęśliwą paczuszką? Nie. O, Seydou Keita. Może ktoś kupi? Januzaj. Ale kupa, kupa. No to ostatnie trzy. Ósma paczuszka, a w niej... O, inform. Tylko pewnie gówno warty. Morales z Atlanty. Spróbujemy. Maksimowicz. Ech, zawsze fajnie, że inform, no ale... Szkoda, że nie tydzień temu, jak był Ronaldo. <laughs> Dobra, skipnijmy przedostatnią. O, Pepe, no proszę. O, Ricky Lambert. Jonathan.
Foster. I kupa. No i ostatnia paczka. Ostatnia paczka. Zamykam oczy i zobaczymy. Oho, coś się pokazało i... Cassano, Srna, Nawa... Ale kupa! Ojajajajaj. No dobra. To do zobaczenia w poniedziałek z kolejnych odcinków z serii od trzeciej ligi do pierwszej. Sayonara. Bitches.